Nie jesteś ty już niewolnicą. Łańcuch twych kajdan stał się tym łańcuchem, na którym z lochu, co był twą stolicą, lat sto swym własnym dźwignęłaś się, co byś nie mogła nie piękną ozdobą. Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą, lecz czymś największym, czym być można. Sobą.
Myślę, że każdy z nas wie, czym jest patriotyzm, wolność i niepodległość.
Wiem, a ty wywiesiłeś już flagi?
Ale po co? O co chodzi?
Przecież za kilka dni jedenastego listopada każdy patriota wywiesza flagę.
A no tak, zapomniałem. Pomożesz, pomożesz mi wywiesić flagę?
No pewnie, zaraz pójdziemy, morda.
Jasne.
Dobrze jest. Chwała bohaterom za zwycięstwo, za miłość do ojczyzny, za walkę, za męstwo, za wiarę, za Polskę, za niepodległość. Dziękujemy, że możemy patrzeć z dumą w przeszłość. To nasza historia, nasza narodowa duma. Chcieli nas zniszczyć, myśleli, że się uda. Byliśmy coraz twardsi, ty weź to skumaj, bo mamy naszą flagę i nasze godło. Jesteśmy Polakami, mamy naszą polską godność i nawet kiedy wracamy z walki na tarczy, do ostatniej kropli krwi, my będziemy walczyć, bo lepiej być martwym niż bez honoru, bez fasonu, bo oddać ją komuś. A jeszcze gorzej, sprzedać swoich ziomów, swoich braci. Zrozum, są tysiące powodów, by jedenastego listopada rzucić dupę z domu.
To jest Polska, jesteśmy stąd!
Wychowani tutaj, kochamy nasz dom.
Świętujemy niepodległość, odrzucamy obce władze.
jedenastego listopada pokażemy to razem.
To jest Polska, jesteśmy stąd!
Wychowani tutaj, kochamy nasz dom.
Czujemy przynależność, jesteśmy gospodarzem.
jedenastego listopada pokażemy to razem.
jedenastego listopada to piękna data, Polacy zyskują niepodległość po wielu latach. Trudno sobie wyobrazić, że nikt tego nie szanuje, niczym zaborca na polskie godło pluje. Już nie przywiązuje uwagi do
To jest Polska, jesteśmy stąd, wychowani tutaj. Kochamy nasz dom, świętujemy niepodległość, odrzucamy obce władze. jedenastego listopada
Czym jest wolność, wie ten, kto ją stracił. Ten, kto przeżył niewolę i śmierć widział brać. Zwykle krzyżami się mierzy. Polski bohater narodowy walczył o wolność.
Rada Regencyjna zwróciła się do Piłsudskiego z prośbą o utworzenie rządu narodowego. Trzy dni później rozwiązała się. Odradzała się wolna i niepodległa Polska.
Dzień jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku był przełomowym momentem w dziejach Europy, ale przede wszystkim w dziejach Polski. Po stu dwudziestu trzech latach niewoli narodowej i powstańczych zrywów wolnościowych Polska odzyskała niepodległość. Nadeszła upragniona wolność. Polska wybuchła jedenastego listopada, ale były to dopiero początki niepodległego państwa.
Idę walczyć, mamo, może nie wrócę więcej. Może mi przyjdzie polec tak samo jak tyle tysięcy tysięcy. Może mi przyjdzie polec tak samo jak tyle tysięcy tysięcy.
Niepodległość. Spośród słów używanych nieczęsto, tłumnie dzisiaj na placy wybiegło słowo piękne, jak honor i męstwo. Słowo, które brzmi niepodległość. Niepodległość to brąz na cokołach, lecz na co dzień, mówiąc po prostu, polski dom, polski las, polska szkoła, polska władza i polski kościół. Ono znaczy bez strachu spać. Ono znaczy spokojnie się budzić, kochać, śmiać się i pewnie trwać w wolnym kraju, wśród wolnych ludzi.
Wielu zbiegłych tędy przeszło, sporo się przelało łez. Lecz wracali tu z orkiestrą, bo zwycięstwo jedno jest.
Z głębi dziejów, z Mrocznych, puszcz odwiecznych, pól i stepów, nasz rodowód, nasz początek.
Hen od Piasta, Kraka, Lecha. Długi łańcuch ludzkich istnień, połączonych myślą prostą, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską, żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.
Schodźcie, nie schodźcie, raczej wejdźcie z powrotem. <laughs> Te oklaski oczywiście były dla was. Trzeba mieć ogromną odwagę, żeby wystąpić przed swoimi rówieśnikami. To był akt patriotyzmu. Zapamiętajcie. Wolność to jest bardzo trudna sprawa. To jest odpowiedzialność za wybór. To jest odpowiedzialność za siebie, za swój własny rozwój, za innych, za kraj. Raperzy, fantastyczny tekst. Kto ten tekst układał? Był sami? Słuchajcie, brawa! Ja naprawdę go wysłuchałam z uwagą. Cudowny tekst. Gratuluję wam tego. I w połączeniu z tym rapem, e, ze wsparciem swoich kolegów, którzy są z was dumni, słuchajcie, to jest naprawdę wspania- coś wspaniałego, co zaprezentowaliście dzisiaj. I wszystkie recytacje, i ta odwaga, e, która jest w was, e, to o tym właśnie mówię. Rozwijajcie swoje talenty, bo je macie. Każdy ma w sobie to coś. I y, ważne jest, żeby to odkrywać, żeby to rozwijać, y, żeby dać coś z siebie innym. I wyście nam to dzisiaj dali, za to wam serdecznie, serdecznie dziękuję y, i myślę, że y, w imieniu wszystkich muszę powiedzieć dziękujemy.